Ostatnio jeden z widzów poprosił o taką wypasioną maszynkę do grania. Niestety nie otrzymałem odpowiedzi, do jakiej kwoty miał taką maszynę na myśli. Więc doszedłem do wniosku, że w tym odcinku wyłączę swojego wewnętrznego sknera i zaszaleję sobie ze setupem marzeń. Zdaję sobie sprawę, że większość moich widzów, która trafiła na mój kanał, szukała sprzętu w rozsądnych pieniążkach. Ale ten zestaw traktujcie jako taki luźniejszy odcinek oraz taki wstęp do dyskusji na temat, ile to jest dla nas dużo na sprzęt do grania. Podkreślam, do grania. Sprzęt do pracy to też jest inna bajka. A teraz rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam do oglądania. Całą zabawę zaczniemy standardowo od procesora, którym będzie Intel i to i9 9900K. Jest to chyba najwydajniejsza jednostka dla podstawki 1151. Procesor oferuje nam 8 rdzeni i 16 wątków. Bazowa wartość zegara wynosi tutaj 3600 MHz, a w trybie turbo wzrasta aż do 5 GHz. Procesor wykonany jest nadal w 13 nanometrach plus, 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 plus i tak dalej. Ten mały potworek od niebieskich wyposażony został w 16 MB pamięci L3 i w końcu lutowany IHS. A taki luksus został wyceniony na tę chwilę na kwotę 2800 zł. Jeśli zastanawiacie się, czemu nie AMD w obecnej sytuacji rynkowej, to już odpowiadam. Cena tego Intela spadła z poziomu 3300 zł, więc jest trochę łatwiej do przełknięcia. Druga sprawa, o ile procesory AMD są dobrymi układami, to jednak w komputerze marzeń liczy się bezkompromisowa moc opierająca się na sile pojedynczego wątka. A to właśnie nam daje ten Intelek. Tego ośmiojajowca będziemy chłodzić nie powietrzem, a cieczą. Dokładnie chłodzeniem AIO od NZXT, modelem Kraken X52 o wymiarach chłodnicy 240 mm. Czyli jak się nie trudno domyślić, mamy tutaj dwa 120 mm śmigiełka. Chłodzenie bez problemu poradzi sobie z naszym procesorem nawet po OC. Jest to chyba jedno z najwydajniejszych rozwiązań na rynku i to mimo chłodnicy 240 mm. Jeśli chodzi o kulturę pracy całego zestawu, też klasuje się on w topce. No i ten wygląd pompo w bloku. Takie przyjemności będą nas kosztowały 830 zł. Co do płyty głównej, tu jednak pójdziemy troszeczkę zdroworozsądkowo. Będzie nią fajnie wyposażona oraz wykonana płyta główna ASRocka Z390 Taichi. A co nam zaoferuje MOBA za 1160 zł? Przede wszystkim 12-fazową sekcję zasilania, co jest dość istotne przy naszym procesorze. Dzięki czemu będzie możliwy OC właśnie tego procesora, jak i pamięci RAM, która w tym przypadku może pracować z maksymalną częstotliwością 4200 MHz, a w czterech bankach osadzimy maksymalnie 64 GB RAMu. ASRock zdecydował się na wykorzystanie w Z390 Taichi Ultimate trzech układów sieciowych, jednego 10-gigabitowego i dwóch 1-gigabitowych. A za audio odpowiada tu Realtek ALC 1220 ze wzmacniaczem słuchawkowym. Na PCB znajdziemy ponadto wyświetlacz diagnostyczny, przycisk Power oraz Reset, złącza dla pasków LED i 6 wtyczek do podpięcia wentylatorów. Karty rozszerzeń możemy zamontować w trzech gniazdach PCI Express razy 16 i dwóch PCI Express razy 1. Nie zabrakło dzięki temu obsługi konfiguracji SLI 3-Way Crossfire X. Teraz czas na pamięć. 8 GB? Zapomnijcie, nie przy naszym killerze. Damy tutaj 32 GB w dwóch modułach po 16 GB każdy. Całość taktowana jest z prędkością 3200 MHz z opóźnieniami CL16. Oczywiście będziecie mogli się bawić również z OC tych pamięci. No dobra, ale co z ceną w świecie, kiedy RAM może kosztować tyle, co na przykład karta graficzna? No i w sumie tyle kosztuje, 1231 zł. A propos karty, albo nie, ją zostawimy na koniec. Teraz zajmiemy się nośnikami danych. Czy w komputerze marzeń widzielibyście talerzowy dysk? Ja też nie. Damy tutaj konfigurację złożoną z dwóch nośników półprzewodnikowych. Pierwszy, systemowy, czyli na system oraz aplikację, przeznaczymy Samsunga 970 Pro na interfejsie NVMe M2 i o pojemności 512 GB. Kośćmi w tym dysku są Samsungowe kostki dwubitowe MLC, a wszystko spięte kontrolerem Phoenix. W dodatku za wsparcie całości odpowiada tu 512 MB pamięci cache DDR4. No co tu dużo mówić, jest to top wydajności. Cena za tego szatana to 8 stówek. Drugim na nasze gry, muzykę i tym podobne będzie SSD trochę innej klasy, ale nie oznacza, że będzie on też zamulaczem. I tym razem będzie to Samsung 860 EVO na SATA 3 i o pojemności 1 TB. Myślę, że powinno to Wam spokojnie starczyć. I w tym przypadku mamy kości MLC, ale 3-bitowe, a kontrolerem jest Samsung MJX. Pamięć cache to 1 GB LPDDR4. I w tym przypadku mówimy też o topce, jeśli chodzi o SSD na interfejsie SATA 3. Cena takiego nośnika to 700 zł. Całość musi mieć przyzwoitą elektrownię, która w tym przypadku zostanie Seasonic Prime Ultra Gold o mocy 650 W. W pełni modularny zasilacz z mocną linią 12 V, która zapewnia 648 W mocy. Posiada on m.in. aktywny układ PFC, a za chłodzenie odpowiada wentylator o średnicy 135 mm. Listę zabezpieczeń widzicie na ekranie. Kondensatory są produkcji Nippon Chemi-Con. Całość potwierdzona została certyfikatem 80 plus Gold. Atutem zasilacza jest tutaj 12-letnia gwarancja. Koszt tej kostki to 568 zł. Całość zamkniemy w obudowie Silentium PC Armis R1 w kwocie 95 zł. Jest to Nie no dobra, żartuję. Tak solidny zestaw wymaga solidnej skrzynki. Choć rynek obudów premium jest dość obfity i każdy znajdzie coś dla siebie, to mi osobiście wpadła w oko obudowa od niemieckiego Be Quiet. Co tu dużo mówić, jest to solidny MIDI Tower o wadze prawie 15 kg. Oczywiście został on wyposażony w panel z Szkła. Zastosowane inne materiały to tworzywo ABS, aluminium, stal. Zaletą obudowy jest pełna modularność. Możecie ją praktycznie rozmontować do naga. W środku zmieścimy zasadniczo każde dostępne na rynku chłodzenia procesora ze względu na 185 mm miejsca oraz wszystkie układy graficzne o długości do 323 mm lub 472 mm bez klatki na dyski HDD. Prócz tego zamontować możemy dwa urządzenia 5,25 cala oraz 7 dysków 3,5 cala lub aż 15 2,5 calowych. Cena? No cóż, 10 razy więcej niż Arnis, czyli 980 zł. No i nasz rodzynek, taka wisienka na torcie, czyli karta graficzna. A będzie nią najnowsze dzieło od Nvidia, czyli RTX 2080 Ti. O kartach RTX powiedziano już o tyle, że rozgadywać się o nich nie będę. Ale z pewnością zapewni ona Wam top wydajności we Full HD, jak i wyższych rozdzielczościach. No chyba że włączycie ray tracing, wtedy macie te 30 fps w każdej grze. Nasza karta pochodzi od Palita i wyposażona jest w autorski system chłodzenia, który zajmuje niby 2,5 slota. Ale mnie osobiście takie oznaczenie denerwuje, bo tak naprawdę i tak trzeciego slotu zostajemy pozbawieni. No dobra, a tak poza tym mamy tutaj 11 GB pamięci GDDR6. Rdzeń pracuje z prędkością 1350 MHz, a w trybie turbo rośnie do 1650, czyli producent nie zdecydował się na zwiększenie taktowań. Cena karty jest wysoka, ale jak się marzy nam topowy zestaw, no to nie ma wybacz. Wypłacić trzeba 5800 zł. Kurwa, za tyle to chcę założyć swój nowy komputer. No cóż, chyba nikt nie ma tu z Was wątpliwości, że ten komputer rozprawi się z każdą grą, w każdych ustawieniach, no i 4K też nie będzie tu problemem. Jednak na ray tracing bym się nie napalał, mimo wydania kwoty 15 tysięcy złotych na komputer. To jednak jest to jeszcze za wcześnie na tę technologię, ale o tym wspominałem w jednym z materiałów. Ale czy są tutaj na sali osoby skłonne wydać taką kwotę na sam komputer? Zapraszam Was do dyskusji, o której wspomniałem na początku, czyli ile to jest dla Was dużo na komputer do grania. A teraz ja uciekam i zachęcam do zostawienia również subika. A teraz trzymajcie się, cześć!